Cześć dziewczyny, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj odpowiadam na Wasze pytania, jak radzić sobie z niedoskonałościami i przede wszystkim przygotowałam dla Was takie S O S dla skóry, ponieważ każda z nas ma często kilka dni w miesiącu, kiedy pojawiają się niedoskonałości, jest dużo stresu, e, różne sytuacje, które powodują, że po prostu te niedoskonałości powstają, więc dzisiaj przejdziemy przez etapy pielęgnacji, jak e, odpowiednio oczyszczać skórę twarzy, jak ją tonizować, czym, no i jakich składników poszukiwać, więc mam nadzieję, że to S O S dla skóry Wam się spodoba i taką serię chciałabym wprowadzić, żeby po prostu podpowiadać Wam, e, jakich produktów poszukiwać właśnie na takie dni, żeby mieć je zawsze pod ręką, żeby po prostu ładnie koiły Waszą skórę, wygładzały ją przede wszystkim, no i oczywiście niwelowały niedoskonałości, więc mam nadzieję, że taka tematyka Was zainteresuje. Także zaczynamy. Na początku filmu staram Wam się również opowiadać o swoim makijażu, więc podpowiem Wam podkład, który mam dzisiaj na sobie. To jest marka dla mnie jeszcze nieznana, ponieważ widziałam ją już na naszym polskim YouTubie. Dużo się pojawia testów, więc trafiłam za trzecim razem w idealny kolor podkładu, czyli Skin Lift Foundation od marki Rodial i muszę Wam powiedzieć, że powiem no naprawdę szczerze, to jest perfekcyjny podkład. On praktycznie nie wygląda jak podkład, ale jest na skórze, bardzo ładnie wygładza, wygląda no, na maksa naturalnie. Zresztą same przyznacie, zobaczcie, że no praktycznie go nie widać. Ta skóra ma taką przyjemną fakturę, naturalną przede wszystkim. Ym, I nowa pomadka od Banana Beauty, Secret Crush. Ja już Wam ją pokazywałam, ona chyba nawet była w ulubieńcach, bo powiem Wam, że ma idealny wiosenny kolor, pasuje też do gumeczki. Gumeczka jest, słuchajcie, z Auchan, gdzieś ją po prostu złapałam na zakupach, bo podobał mi się kolor, a wiecie, że ostatnio akcent kolorystyczny również jest na włosach. No i przechodzimy do tematyki dzisiejszego filmu. Przede wszystkim chciałabym się skupić na składnikach, które powinnyście poszukiwać w produktach. Jeżeli chcecie ukoić skórę, wyciszyć ją i też mocno zregenerować, bo skóra, która ma niedoskonałości, mm, która się leczy z niedoskonałości, przede wszystkim potrzebuje też dużej regeneracji, więc na pierwszym miejscu oczywiście śluz ślimaka. To jest składnik, który bardzo mocno działa odżywczo na skórę, regenerująco na przykład na niedoskonałości, pozostałościach po niedoskonałościach, ponieważ tutaj pojawiają się drobne ranki, a śluz ślimaka bardzo ładnie działa regenerująco ogólnie na tkankę. Później mamy oczywiście beta glukan, jest odżywczy, również regenerujący. Przecudownie mam wrażenie, że koi skórę. Pojawia się również wąkrotka azjatycka, która bardzo wycisza skórę. To jest taki element ukojenia w kosmetyku. No i oczywiście niacynamid, bo niacynamid rozjaśnia, regeneruje, spłyca zmarszczki i przy okazji leczy drobne niedoskonałości, więc to jest multifunkcyjny składnik w kosmetykach. Ja powiem Wam, że dużo mam właśnie produktów z niacynamidem. No, a co za tym idzie, dzisiaj Wam pokażę w kilku etapach pielęgnacji, jak aktywnie zadziałać tymi składnikami na naszą skórę. No więc mam nadzieję, że te kosmetyki Wam się spodobają i przy okazji może część macie, więc podzielcie się opiniami na ich temat i podajcie dalej swoje polecenia. Przejdziemy do demakijażu. Demakijaż to tak naprawdę podstawa naszej pielęgnacji. Czysta, zdrowa, oczyszczona skóra. Muszę Wam powiedzieć, że lepiej ogólnie wchłania składniki aktywne, ale po prostu jest taka wolna od tego wszystkiego, co nam się osadziło w ciągu dnia, czyli kurz, zabrudzenie, jakieś pyły, No i przy okazji nasze sebum, które na bieżąco pracuje, wydziela się, no i jeżeli mamy cerę problematyczną i nieodpowiednio ją też chronimy, nawilżamy i pielęgnujemy, no to po prostu to sebum się wydziela w zdecydowanie większej ilości. To też jest widoczne, jak za mocno oczyszcza się na przykład skórę, więc tutaj sięgamy po produkty delikatne. No i pierwszym krokiem jest olejek. To olejek marki iunik, do którego ja wracam już nie wiem który raz. Natomiast on, słuchajcie, pięknie leczy niedoskonałości, bo ma w składzie nagietek. Ekstrakt z nagietka przede wszystkim jest idealny do cery problematycznej, tłustej, mieszanej. I osoby, które jeszcze nie używały tego olejku, muszę Wam powiedzieć, że to jest ogromna strata dla Waszej pielęgnacji, z uwagi na to, że ten olejek po prostu działa cuda na skórze, pięknie ją zmiękcza, bardzo ładnie oczyszcza, jest delikatny, absolutnie nie podrażni Waszej skóry, ale dodatkowo bardzo ładnie regeneruje skórę i kontroluje wydzielanie sebum. Jeżeli macie skórę mocno problematyczną, ona się przetłuszcza, zwłaszcza w strefie T, te podkłady, po prostu macie wrażenie, że one mocniej oksydują na przykład w strefie T, po prostu to nie wygląda dobrze. Gdzieś tam tutaj w okolicach policzków e, macie wrażenie, że to sebum pracuje nadmiernie, to właśnie takie produkty Wam pomogą. E, więc to jest naprawdę świetne. Tutaj mamy jeszcze olejek makadamia, bardzo ładnie też działa odżywczo na skórę, zabezpieczająco, więc absolutnie na etapie demakijażu nie przesuszycie tej skóry. E, I coś, co poleciła mi nasza Gosia kosmetolog, żel z białą glinką, który bardzo ładnie absorbuje sebum. Jest jeszcze wersja zielona i ona też jest super, ponieważ posiada oczar wirgilijski, który bardzo ładnie koi skórę i to jest totalny sztos dla cery problematycznej, ale również y, mamy wąkrotkę azjatycką, a tutaj biała glinka bardzo ładnie absorbuje, też odświeża koloryt, więc jeżeli na przykład macie taki poszarzały koloryt skóry, ona jest wiecznie zmęczona, y, to nałóżcie sobie y, tą piankę. Też są, słuchajcie, mniejsze wersje, więc możecie sobie przetestować. Na Laros jest kilka opcji ogólnie pod kątem gramatury, e, więc tam też Was zachęcam. Ogólnie Laros, słuchajcie, to jest takie miejsce, gdzie po prostu macie możliwość skorzystania i z opieki kosmetologa, <laughs> ja na bieżąco z tego korzystam, i przede wszystkim możecie zawsze zapytać, zapytać na Instagramie, na Facebooku, możecie się kontaktować z Gosią, naszym kosmetologiem, ale co jest też ważne, macie mnóstwo próbek na przykład do zamówień, co mnie ogromnie cieszy, ponieważ jak dostaję od Was na przykład zdjęcia Waszych zamówień, to pojawia się masa próbek i po prostu jesteście w szoku, że możecie sobie tyle kosmetyków przetestować, zobaczyć konsystencję, powąchać dany kosmetyk, bo nie możecie po prostu ich zobaczyć stacjonarnie, więc próbki zawsze Wam to ułatwiają. No i kanał na YouTubie, Laros ma też, słuchajcie, kanał na YouTubie. Więc wracając do pianek, to to jest, słuchajcie, produkt, który przede wszystkim bardzo ładnie wyciszy Waszą skórę i też ładnie oczyści. Ja go ostatnio nawet widziałam u Katosu, bardzo mnie mocno zainteresowała ta pianka, bo ja częściej korzystałam z tej zielonej, ja mam też cerę problematyczną i powiem Wam, że ostatnio na przykład, oj, powiem Wam, że mnie zaskoczyła moja cera, bo ona była gładka, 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 pięknie wyglądała i nagle po prostu Nie wiem, czy to jest kwestia stresu, pytałam się Was o olejek C B D. Może coś, słuchajcie, mi polecicie, ale po prostu miałam totalny wysyp. I nałożyłam, słuchajcie, krem ceramidowy, wszystko to pięknie się wyciszyło. Nałożyłam sobie białą glinkę, rewelacja, to wszystko tak wyciągnęło, zaabsorbowało mi sebum i skóra była taka wygładzona. Więc to jeżeli macie problem z cerą problematyczną, to też jest takie moim zdaniem duże S O S. No a teraz przejdziemy do tonizacji. Na bieżąco pokazuję Wam również toniki, esencje, które bardzo lubię w swojej pielęgnacji, ale dzisiaj skupiamy się na cerze problematycznej i to jest nasze S O S dla skóry, więc skupiamy się przede wszystkim na kwasach, E, zwłaszcza B H A, e, wąkrotce azjatyckiej, która wycisza skórę i przede wszystkim reguluje wdzielanie sebum. E, I tutaj zatrzymam się na dwóch produktach, które Wam chciałam polecić i też Wy mi mocno polecacie, sprawdzają Wam się rewelacyjnie. Zresztą marka Cosrx ogólnie specjalizuje się w dobrej tonizacji, no i przede wszystkim takich esencjach, tonikach z kwasami, więc jeżeli tutaj poszukujecie danego kosmetyku, myślę, że w markę Cosrx warto, e, warto sprawdzić przede wszystkim. E, no i mam dwa produkty. Pierwszy, który tak naprawdę może pojawić się w Waszej codziennej pielęgnacji, Waszej tonizacji również pod kątem Waszego makijażu, no bo jest to kosmetyk po prostu pięknie nawilżający, z wąkrotką azjatycką. Tutaj mamy jej duże stężenie, w związku z tym skóra będzie na bieżąco kojona. I to jest kosmetyk bardzo, bardzo nawilżający. Muszę Wam powiedzieć, że ja po prostu na bieżąco też potrzebuję nawilżenia, moja skóra się wtedy mniej przetłuszcza. No i co za tym idzie, lepiej po prostu wygląda podkład. Ja nie robię poprawek w ciągu dnia, mimo że ja nagrywam w domu, nagrywam później w pracy, więc moja skóra po prostu wygląda świeżo, mimo że są lampy, mimo że jest światło i też wygląda naturalnie. Ja staram się mało makijażu nakładać, dosłownie jedną taką warstwę, która by pokryła ewentualnie w okolicach policzków, kolejną, żeby ładnie po prostu był wyrównany koloryt. Staram się, tak jak wiecie, sięgać po lekkie produkty. Dzisiaj naprawdę mam bardzo, bardzo, <laughs> bardzo lekki podkład, ale nawilżenie jest też ważne, więc jeżeli mocno Wam się przetłuszcza skóra, ona jest taka wręcz podrażniona, gdzieś tam pojawiają się niedoskonałości, wąkrotka azjatycka, słuchajcie, będzie super, to jest bardzo nawadniający w ogóle tonik. I tutaj macie też atomizer, więc możecie zabrać ją ze sobą na przykład do torebki i po prostu tonizować skórę w ciągu dnia, tak jak ja teraz, żeby po prostu odświeżyć tą skórę. To jest, słuchajcie, super. Natomiast produkt, który stosujemy, ale nie codziennie, tylko w, też w zależności od potrzeb, w zależności od tolerancji naszej skóry na kwasy B H A, e, esencję z, właśnie z kwasami od marki Cosrx, to jest B H Blackhead Power Liquid i ona przede wszystkim e, sprawia, że e, ten zrogowaciały naskórek nie pojawia się w takiej nadmiernej ilości, skóra się mniej przetłuszcza, bo automatycznie gruczoły łojowe są, e, ich praca jest regulowana e, i skóra jest po prostu wygładzona, bo ten kwas delikatnie działa odświeżająco, złuszczająco. No i przede wszystkim na te wszystkie nasze niedoskonałości, które najczęściej pojawiają się w okolicach policzków, żuchwy, gdzieś tam czasem na czole, są niwelowane. Właśnie za sprawą kwasu B H A. To jest bardzo przyjemny składnik, ponieważ on nie jest bardzo mocny, agresywny. I tutaj to nie jest też taka esencja, która Wam przede wszystkim mocno złuści skórę, więc ona nie będzie taka, wiecie, przesuszona, nie będą wióry, nie będzie Wam się rolował podkład absolutnie. Zresztą tego produktu stosujecie góra dwa razy w tygodniu, to jest tak co trzeci dzień, czwarty, po prostu stosujecie jako taką esencję, nakładacie, możecie wacikiem, możecie dłońmi i po prostu ją pozostawiacie na skórze. Koreańskie produkty nie mają czystego kwasu salicylowego. Oczywiście możecie tutaj mm, poszukiwać w innych kosmetykach, które, nie wiem, mogą sobie na to pozwolić, natomiast koreańskie kosmetyki są bezpieczne dla skóry pod kątem stężeń. One absolutnie nie podrażnią Waszej skóry, nie przesuszą, tylko będą delikatnie złuszczać, ponieważ Koreańczycy wychodzą z założenia, że takie substancje powinny się pojawić na bieżąco w Waszej pielęgnacji, a nie agresywnie działamy na skórę, dlatego też te niskie stężenia bezpieczne i bardzo też delikatne. Myślę, że każda z nas używa kremu, ma swojego ulubieńca i chyba najczęściej pojawiają się z Waszej strony pytania właśnie o krem, ten finalny etap pielęgnacji, więc dzisiaj Wam pokażę dwie opcje do pielęgnacji wieczornej i coś pod makijaż. Słuchajcie, świetna, fajna, żelowa konsystencja od marki iunik. Zresztą marka iunik skupia się przede wszystkim na takich leciutkich konsystencjach. To na pewno zauważycie używając ich sera, ponieważ są lekkie, konkretne, jeżeli chodzi o kluczowe składniki, bo mamy podział na propolis, róże, beta glukan, mamy również esencję ze ślimaka, no i tea tree, czyli drzewko herbaciane, ale i coś z wąkrotką azjatycką, więc znalazłam dla Was taki wyciszający krem żel, bo to jest taka substancja, która się szybko wchłania, a przede wszystkim macie wrażenie, że ta konsystencja jest po prostu leciutka, ładnie trzyma też makijaż, no i nie przetłuszcza Waszej skóry, nie obciąża, bo skóry problematyczne, jak mają na przykład niedoskonałości, to o Jezu, żeby coś nałożyć, żeby coś po prostu dotknęło naszej skóry, gdzie ona jest naprawdę podrażniona, każda niedoskonałość nas często boli. E, powiem Wam, że taki po prostu żel Wam wyciszy tą skórę i będzie idealny, wręcz w punkt bym powiedziała, jeżeli chodzi o taką pielęgnację. Natomiast marka Koi wypuściła krem z bakuchiolem. Ja go sobie bardzo cenię w swojej pielęgnacji, z uwagi na to, że mocno wyciszył moją skórę. E, no powiem Wam, że połowę opakowania już zużyłam i to w tempie takim naprawdę ekspresowym. E, są osoby, które po prostu nie mogą używać retinolu, bo na przykład karmią piersią, są w ciąży i nie mogą na bieżąco złuszczać delikatnie skóry. To jest ogromny problem, dlatego też, że kosmetologia wyszła naprzeciw temu, żeby po prostu te osoby mogły korzystać z działania retinolu, ale mieć jego roślinny odpowiednik, czyli bakuchiol. Ponieważ nie jest fotouczulający, więc możecie używać go cały rok, rano i wieczorem. Delikatnie złuszcza, nie wysusza jak retinol i nie jest tak agresywny dla skóry. No i co jest najważniejsze, leczy niedoskonałości, bardzo ładnie też nawilża, a tutaj mamy również niacynamid, który działa rozjaśniająco, przeciwzmarszczkowo i skwalan, który pięknie zabezpiecza skórę. I skwalan jest to taki olejek, który po prostu zachowuje się jak takie nasze naturalne sebum, bardzo też głęboko wnika w naszą skórę, więc pięknie pielęgnuje. To jest taki naprawdę bezpieczny olejek. To jest skwalan z oliwy z oliwek, więc jest naprawdę bardzo przyjemny dla skóry, lekka konsystencja. No i dla mnie Idealny do wieczornej pielęgnacji, ponieważ rano po prostu wstaję i jest efekt wow. Wiem, że oglądając ten film nie zabraknie fanów również masek na noc. No ja jestem chyba pierwszą i największą fanką tych produktów. Ja po prostu uwielbiam działanie masek na noc. To są takie kremy, ale takie bardzo aktywne i faktycznie one pompują witalność. Ja mam, słuchajcie, takie dwa po prostu moje absolutne hity, które uwielbiam i które na bieżąco Wam polecam, więc to nie będzie zdziwienie, ale przy cerze problematycznej, tak jak moja, sprawdzają się rewelacyjnie, więc mam propolis, który działa przede wszystkim bakteriobójczo, regenerująco na skórę i jak mam takie dni, kiedy po prostu nie lubię swojej skóry, ona wieczorem po prostu tu, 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 tu jest wysypana i gdzieś tam są takie krostki, one się bardzo ładnie wchłaniają też w ciągu nocy, więc absolutnie pod makijażem tego nie widać. Ta faktura jest bardzo wygładzona, ale wieczorem po prostu mam wrażenie, że nie wiem, coś się stało yy, i trzeba szybko działać. I propolis właśnie szybko działa, więc jeżeli macie taki wysyp, jakieś drobne krostki, coś się musi szybko zagoić, yy, jesteście przed ważnym dniem, to słuchajcie, maska regenerująca propolis dwa trzy razy w tygodniu i po prostu wygładzi Wam skórę, zregeneruje, bardzo ładnie też e, okoi, mam wrażenie. Propolis, słuchajcie, ma iks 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 składników odżywczych, jest naprawdę bombą energetyczną dla skóry. E, rewelacja. Dodatkowo konsystencja ponownie marki iunik e, jest bardzo leciutka. To jest, słuchajcie, bardzo leciutka maska. Maski się kojarzą z taką odżywczą, dosyć gęstą formułą, a tutaj po prostu macie kosmetyk, który zachowuje się jak krem, a działa jak krem plus serum i jeszcze taki shot dla skóry, więc mega energetyczna po prostu maska na noc. Pięknie pachnie, jest bardzo, bardzo wyciszająca. I coś, co yy, świetnie, słuchajcie, nawilża skórę. Skóra problematyczna yy, jest taka kapryśna, bo ona się bardzo przetłuszcza, ona się broni, yy, pojawiają się niedoskonałości, więc my musimy ją też regenerować. I beta glukan to jest taki w punkt moim zdaniem składnik odżywczy. Yy, bardzo fajnie działa na skórę problematyczną. Pff, jak chcę takiego wygładzenia, takiego napompowania, takiego efektu wow yy, i dużego oczywiście nawilżenia, to ta maska na noc. Słuchajcie, powiem Wam, że po zużyciu nawet Gosia w pracy mówi: Boże, ile Ty tego zużyłaś, przecież to jest wow, to jest tak wydajna maska, a ja naprawdę powiem Wam, że nawet dwie takie grubsze warstwy nakładam. I pamiętam, opowiadałam Wam ostatnio na vlogu, że jak miałam taki ogromny wysyp, taka skó- taką skórę mocno przesuszoną po kwasach, to nakładałam ją sobie, słuchajcie, taką grubą warstwą też rano. Takie, takie pół godzinki zmywałam i naprawdę super, naprawdę <laughs> po prostu miałam taki oddech, że wow, jestem po prostu zadowolona z tego efektu, moja skóra jest ukojona, więc konsystencja jest, słuchajcie, mega, mega przyjemna, ona jest taka zbita, bardzo nawilżająca, ale jak wstajecie rano, to macie taki efekt baby face, takiego wygładzenia. Ona, słuchajcie, nie jest droga, więc możecie śmiało korzystać. Też zostawiam Wam kod rabatowy na Laros, minus dziesięć procent, więc on jest jak najbardziej, słuchajcie, aktualny, działa i też widzę, że z niego na bieżąco korzystacie, jak macie shopping. Często jak piszemy na Instagramie, to mówię Wam, że jest kod rabatowy na Laros.
Tak, wiem, korzystam i też po prostu na bieżąco, jak robicie shopping, to o nim pamiętacie, no bo zawsze macie przede wszystkim opcję darmowej wysyłki, albo po prostu tanie kosmetyki, albo po prostu ich więcej. E, więc dziewczyny, to jest, słuchajcie, shot dla skóry, maski na noc. No i coś, słuchajcie, punktowego. Ja od lat, słuchajcie, korzystam z pyunkank yul Acne, to jest mój totalny hicior. Ja nie wiem, ile opakowań zużyłam, trzy, cztery. Teraz mam, słuchajcie, w razie W po prostu taki e, swój taki spot, e, spot cream, e, bo to jest po prostu krem punktowy. On ma bardzo przyjemny skład, przede wszystkim szybko się wchłania i na niedoskonałości, jak macie wysyp, również pod makijaż, rewelacja. E, pyunkank yul to jest, słuchajcie, od lat mój naprawdę taki ulubieniec. Ja dużo testuję takich spotów, takich kremów, ale to jest, słuchajcie, no nie wiem, mam wrażenie, że taki po prostu kosmetyk, do którego wracam regularnie. Jeszcze z Mediheal, ten punktowy, taki z kwasem salicylowym, dwuwarstwowy produkt, tutaj Wam się wyświetli, jest naprawdę rewelacyjny i on po prostu bardzo ładnie jakby działa punktowo na to miejsce, delikatnie wysusza, ale tylko ten punkt, na który nakładacie. I powiem Wam, że też szybko leczy niedoskonałość, także te dwie, dwie rzeczy Wam mogę polecić. Coś też pod makijaż, co powiedziała mi w sumie też nasza Gosia kosmetolog, to są, słuchajcie, te plasterki z Cosrxa. I to są plasterki, które, słuchajcie, po prostu nakładacie później na nie podkład i one są niewidoczne. I Gosia na przykład bardzo, powiem Wam, że bardzo często korzysta z tych plasterków. E, już Wam, słuchajcie, otwieram, bo mam dwa opakowania. Nie wiem, czemu ja, słuchajcie, sobie otworzyłam dwa. Ja tak czasami mam, że jak coś sobie w zapasie zamawiałam, to później po prostu... E, nie wiem, mam wrażenie, że one się... Co jest też ważne, to ich wielkość, bo ona jest też dostosowana do po prostu waszego wyprysku, a czasami mamy, <laughs> wiecie, wulkan, coś naprawdę się dużego pojawia i to jest taki moment, że on tam rośnie, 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 rośnie i w tym momencie, kiedy zauważycie, że coś po prostu się dzieje pod skórą, nakłada się ten plasterek. To są plasterki koloidalne. Też na Laros pojawiło się takie pytanie z waszej strony, czy możemy go na przykład nakładać na dekolt, jak jesteście w ciąży. Tak, słuchajcie, bo to jest plasterek koloidalny o nie takim agresywnym składzie, więc on też Was nie przesuszy, nic się tam nie zadzieje, to jest po prostu punktowe działanie na poszczególne wypryski. Także dziewczyny, mam nadzieję, że to podsumowanie Wam się przydało. Słuchajcie, jeszcze jedna rzecz, którą Wam chciałam pokazać. Testuję sobie ten krem, też pod makijaż, więc dzisiaj go też mam. Ale jedną rzecz zużyłam i naprawdę mi fajnie też pomaga utrzymać dobrą kondycję skóry, czyli ceramidę. Ceramidę to jest, słuchajcie, taki no po prostu cement międzykomórkowy, więc on bardzo ładnie leczy niedoskonałości, bardzo ładnie działa naprawczo na skórę, więc jeżeli ona gdzieś jest uszkodzona, jest bardzo też no, pokrzywdzona przez kwasy, no bo kwasy jednak działają tak inwazyjnie na skórę, złuszczają, to potrzebujemy czegoś takiego wyciszającego, więc beta glukan, ceramidy, wąkrotka azjatycka to są świetne, słuchajcie, składniki, które przede wszystkim wyleczą Waszą skórę, więc ja Wam polecam e, tą serię ceramidową. Genialny, słuchajcie, skład, bo mamy ceramid N P, e, mamy pantenol, mamy kwas hialuronowy, więc to jest, słuchajcie, taki produkt, który przede wszystkim e, w przypadku kremu jest również wąkrotka azjatycka. <laughs> Będzie działał po prostu rewelacyjnie. Ja sobie wczoraj nałożyłam właśnie na buzię, bo tutaj miałam taki mały wysyp na skórze i powiem Wam, że ten krem bardzo ładnie wyciszył moją skórę i powiem Wam, że on bardzo działa podobnie do tej maski. Jest taki Wygładzający, taki efekt baby face daje, także stwierdziłam, że będzie idealny pod makijaż. No i tak, słuchajcie, wygląda z bliska moja skóra. Widzicie, ona tutaj jest, tutaj ma jakąś niedoskonałość, tutaj coś się pojawia, tutaj. Słuchajcie, ta faktura jest bardzo gładka, no niedoskonałości są rzeczą normalną, gdzieś tam się stresujemy. My teraz stresujemy się po prostu dokumentacją przed wylotem i tak dalej, i tak dalej, więc też trzymajcie kciuki, no i coś się czasem pojawia, ale słuchajcie, to jest po prostu sztos, to jest moje w ogóle totalne odkrycie. Ja przez przypadek zobaczyłam u kogoś e, jakieś małe konto, słuchajcie, na Instagramie u dziewczyny, która bardzo sobie chwaliła w ogóle tą serię ceramidową. Spodobało mi się opakowanie, a finalnie działanie tych kosmetyków i mam już drugą mgiełkę w zapasie, a krem, słuchajcie, testuję, cudowna, welurowa konsystencja. Także full kosmetyków, no ale mam nadzieję, że coś wybierzecie. Pamiętajcie o kodzie rabatowym na Laros, on działa cały czas. No i mam nadzieję, że ta pielęgnacja Wam przede wszystkim pomoże. To będzie takie S O S dla skóry. No i będziecie się cieszyć po prostu piękną, gładką, promienną przede wszystkim skórą, no bo latem nakładamy mniej podkładu, a co za tym idzie, chcemy po prostu mniej ukryć. Także ja się z Wami żegnam, ściskam Was cieplutko i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!